Witam Was w kolejnym odcineczku z gry Anno 1404, dodatek Wenecja, gra ciągła. Odcinek nagrałem dzień po tym. Jak widzicie, trochę nic prawie się nie zmieniło na tej mapce, w budynkach, lecz o, tu mamy jakieś zadanko. A, i zdążyliśmy z zadaniem. No, chyba tam 10 sekund coś tam było, nie? Tam 2 minuty, żeby dojechać. A tu zrobiłem farmę dywanów. Nów. I tu zrobiłem farmę pszenicy, tak. Ten odcinek też będzie dwuczęściowy. Trochę myszkę muszę trochę poprawić. Dobra, i tak. Trochę poulepszamy. Teraz tak, w tym miejscu sprzedajemy drewno, ryby, narzędzia i cyder. I będziemy też sprzedawać. Coś chciałem sprzedawać, tylko co? A, kamień. A, tak, spoko. Aha, i chciałem wam pokazać farmę, jak zrobić na małej przestrzeni farmę cydru. Otóż stawiamy sobie 4 farmy tak jak ja tu pokazałem, że się stykają jednym klockiem do marketu, czyli do magazynu. I robimy tak, taki kwadracik. Kwadracik z sadem. Tak, taki kwadracik. Trochę mi nie wyszło, bo tu jeden. A to nic. A, i tak. No, dostaliśmy zadanie, żeby znaleźć jednego rycerza.
Szukam i nie gadam nic. Jestem tym szukaniem. Tak. Spoko, spoko, spoko. Dobra tam, mniejsza z tym. Nie chcę się tego szukać. Ło. Mamy dużo patrycjuszy. O, to się nam przyda, patrz. Patrzcie, to jest takie handlowe, posterunek handlowy. Do tego nam nie będzie zawadzać, jak ktoś będzie chciał coś kupić. Takie fajne zastosowanie, żeby tu się nie pchali wszyscy. No ale nie o tym chciałem. Będziemy robić w tym odcinku, zrobimy wydajną farmę pszenicy. To jest tak, szukamy jego statku. Tu jest. Przyjechałeś? Dobra. Nie. Biznes to biznes jest. <laughs> Tak. I mam taką... Jakbyście chcieli pograć w Anno, a nie macie pieniędzy, kasy... Pieniędzy nie macie na tą grę, bo ona 50 zł kosztuje. To jest strona internetowa, gra na przeglądarkę, tylko trzeba mieć internet i tam się wchodzi na tą stronę i się gra. Tylko to jest trochę inne, bo tak, bo tu jest tak, a tam, ja tak sobie gram, żeby grać, nie? Żeby zagrać jakiś odcinek. Nie ma drugi. I możecie grać w przeglądarce. Link będzie w opisie. Teraz tak.
Farmę pszenicy jak zrobić. Po prostu robimy tak. Dwie farmy pszenicy. Nie mam drewna, poczekamy sobie trochę. Aż przyjedzie. No musimy trochę tego mąki, żeby tu mieć Bake and Love a misję. Tak, a więc potem się robi takie coś i autosave, tak. Autosave zrobić, spoko. Spoko. I robimy tutaj piekarnię. I tak to się fajnie łączy. Tu się robi tak, tak, tak. Tu się robi tak. A, fuck. I to bardzo wydajne jest, ja tego zawsze używam. W czwartym odcinku pokażę wam farmę piwa, raczej piwo. Do tego trzeba mieć jeden tego, jeden tego. No ale to wam pokażę w następnym odcinku. W następnym odcinku już będziemy mieli pewnie kościół zbudowany. I według... To też jest wydajne, ale niezbyt. Takie sobie. Mamy trochę mało pieniędzy, raczej mało trochę funduszy, nie? Ale spoko. Może dodamy jakichś ludzi, co? Więc to będzie koniec pierwszej części. Już mi mutnik zadzwonił. Także na razie do drugiej części.